Ej, sorry. Slay. Okej. Cześć! Witam Was ponownie na moim kanale, albo może pierwszy raz. Ja jestem Patrycja i strasznie się cieszę, <laughs> że możesz oglądać ten filmik. Długo mnie nie było, <laughs> znowu.
Zbiłam telefon, w tym kamerkę, więc nie byłam w stanie czegokolwiek nagrać. Nie miałam pamięci w telefonie. Byłam na konkursie tanecznym, któremu poświęciłam bardzo dużo czasu, przez co też właśnie odeszłam od tego. I miałam ostatnio duży problem, z którym nadal się zmagam, na temat produktywności w pewnym sensie, albo nawet po prostu takim byciu sobą. Takie najprostsze czynności, które bardzo zawsze lubiłam, sprawiały mi i nadal sprawiają trochę trudność, chociaż czuję, że już z tego wychodzę. Właśnie chciałam powiedzieć, że nie wiem czemu, ale przynajmniej takie mam wrażenie, albo może po prostu dostrzegam teraz takie rzeczy przez to, że sama przez to przechodzę, że bardzo dużo osób, które obserwuję, też mają taki cięższy czas i to też nie jest tak, że ja to sobie przyjęłam takie stanowisko przez to, że dużo osób tak ma, tylko ja się tak czułam i dopiero po jakimś czasie inni zaczęli też o tym mówić, że się tak czują od jakiegoś czasu. Nie wiem, o co chodzi, jakieś ustawienie planet niesprzyjające, ale wiem, że to, co pokazałam wcześniej, dzisiejszy mój poranek był po prostu idealny, przyjemny i bardzo fajny, ale to był pierwszy taki poranek od 2 tygodni i bardzo chciałabym do tego wrócić. Moje zeszłe wakacje były całe takie i strasznie liczyłam, że te też takie będą, co mnie właśnie strasznie rozczarowało, takie moje oczekiwania, bo po prostu nie wyszło. To jest ciężkie. Chcę prowadzić content o motywacji, dbaniu o siebie, kiedy mi samej to nie wychodzi. Ale to jest jedna wielka bzdura, bo każdy czasem ma po prostu gorszy okres, czas i to jest jak najbardziej normalne. To nie jest coś takiego, że teraz nie możesz nic innego wykonywać i też nie jest tak, że masz usiąść w miejscu i nic nie robić. Ani też nie jest tak, że powinieneś być na siłę próbować robić te rzeczy. Chodzi bardziej o, tak do tego ja doszłam i to mi najbardziej pomogło, takie zaakceptowanie sytuacji, że może nie mam teraz sił na większość rzeczy, na które chciałabym mieć, na które planowałam, że będę robić, ale to nie znaczy, że mam przestać się starać jakkolwiek, bo takie nic nie robienie jeszcze gorzej na mnie wpłynęło. A więc ten vlog to jest takie moje back on track, powrót do bycia sobą.
Ale też się dopiero teraz zdecydowałam na ten filmik, ze względu na to, że dopiero teraz się czuję na siłach na to. Wiem, że dużo osób jest w ciężkiej sytuacji. Łatwo tak powiedzieć, dużo osób, ciężka sytuacja, o co chodzi w ogóle. Po prostu każdy w naszym otoczeniu ma jakieś swoje problemy, z którymi próbuje po prostu coś zrobić, albo właśnie nie próbuje. I tak mi się przynajmniej wydaje i mi to bardzo pomogło, że jednak nie możemy pozwolić naszym strachom, naszym jakimś obawom przejąć kontrolę nad naszą rzeczywistością, bo to nie prowadzi do niczego. To jest po prostu normalne, że czasem działamy na innej jakości, mamy inną wydajność i to nie jest coś złego, czemu powinniśmy się właśnie poddać i nie robić czegoś ze względu na to, że robimy to inaczej, mniej. To jest jak najbardziej, to jest po prostu stan przejściowy. Życie to jest jedna wielka podróż. To też nie jest po prostu prosta linia, tylko są różne wyzwania, mniejsze, większe. I nie można oczekiwać, że życie będzie po prostu prostą linią, prostymi wyzwaniami, takimi samymi. I dlatego tu jestem. Nie poddaję się. I wiem, że bardzo lubię działać w social mediach. I wiem, że sprawiło mi to ostatnio trochę trudności, ale mimo to wiem, jak dużo to dla mnie znaczy, jak dużo znaczyło i jak dużo już włożyłam w to siły. Dlatego teraz nie mogę pozwolić sobie to wszystko stracić przez to, że czuję się zagubiona i nie wiem, gdzie jestem. Bo to jest po prostu taki przejściowy etap. To nie jest na zawsze przecież. A mogę dużo stracić w takim momencie. Więc myślę, że najlepszym w takim momencie jest po prostu próbować. Oczywiście nie na siłę, żeby się nie wypalić jeszcze bardziej, ale w jakości takiej, jaką po prostu czujemy, że jesteśmy w stanie z siebie dać. Jeśli czujesz, że jest ci źle, to może właśnie cokolwiek robisz, to właśnie powinieneś iść w taką mniejszą jakość, skupić się na tym, żeby po prostu sobie uśnieżyć?
Zelżeć? Odebrać sobie trochę tego bólu, cierpienia? Ja widzę w głowie masę powodów, dla których mogę się źle czuć. Co zrobiłam źle, co ktoś mi powiedział, co ktoś zrobił, jak się z tym czuję. Ale nawet mimo takich niesprzyjających sytuacji, to wciąż ja decyduję, czy to dopuszczam do siebie, czy nie. I po prostu w takim momencie chyba najlepiej jest się po prostu skupić na sobie, bo nie możesz dawać komuś czegoś, czego sam nie masz. Dlatego przestaję być people pleasure i skupiam się na sobie. Yeah. To jest mój dzisiejszy przekaz i mój myśl przewodnia na dzień dzisiejszy. Wszystkie przeciwności losu są po to, żeby nas wzmocnić. Może to już zauważyłeś, może nie, może już miałeś takie doświadczenie, może nie. Ale zwróć na to uwagę, ile rzeczy, które cię tak bolało, skrzywdziło, jak to wpłynęło na ciebie? Czy wyszedłeś z tego silniejszy? Jeśli nie, to znaczy, że to jeszcze nie jest ten moment. Po prostu w pewnym momencie odbijesz się od dna, bo stan, gdzie się czujesz źle, nie jest stanem wyjściowym, to jest tylko przejście i nie odczuwalibyśmy dobra, gdyby nie było źle. To minie. I przejdź to tak, jak czujesz, że powinieneś to przejść, ale też nie ignoruj takiego stanu, bo to tylko sprawi, że będziesz w sobie gnieździć te negatywne emocje i po prostu wybuchniesz. A to jest po prostu najgorsze, co może być. Nawet jeśli to nie jest proste, to spróbować odnaleźć na nowo sens, przyjemność. A jeśli nie, nie będę czuć przyjemności, to czemu miałabym marnować mój czas na coś, czego nie lubię robić? Więc może to po prostu musi jakoś poszerzyć twoje horyzonty, może jest coś nowego, co ci będzie sprawiać teraz przyjemność. We will see. Często jest strasznie, ale w strefie komfortu nie odnosi się sukcesów. So, wszystko idzie na moją korzyść.
Guys, a więc update sytuacji. Ludzie się patrzą, ale why not? Czekam teraz na bestii i idziemy się tak wieczorkiem przejść. Hi guys. So, jest 9:00 i dopiero wstałam, bo nie słyszałam budzika żadnego. Ale to nie jest koniec świata. Dla mnie troszeczkę jest, ale po prostu muszę to przeżyć i się nauczyć tak tym nie przejmować, bo to jest tylko godzina i cały cudowny dzień jeszcze przede mną. Wczoraj miałam bardzo spontaniczne spotkanie. Przyjechały do mnie koleżanki ze szkoły. A teraz morning yoga. <laughs> No trochę pobudzenie i rozciągnięcie ciała, bo strasznie bolą nogi od biegania. A co dalej będę robić, to wciąż mam trochę rzeczy w pokoju do ogarnięcia. Jeszcze wczoraj odebrałam paczkę z apteki z nowymi żelami CeraVe. W sensie uzupełnieniem moich żeli z CeraVe. Yeah, so tak. Próbujemy sprawić, aby ten dzień był bardzo fajny. <laughs> Ogólnie to duża zmiana planów. Mam ochotę wyjść z domu, ale bardziej tak może po prostu pobyć trochę sama ze sobą. A jednak w domu mieszkam z rodzinką i nawet jeśli siedzę sama w pokoju, to jednak czuję, że chciałabym wyjść, ale tylko po to, żeby móc samej doświadczyć i przemyśleć parę rzeczy. I don't know. Taka solodate. Bardzo cute outfit, patrzcie. Kartki. Zabieram się na moją favorite mrożoną kawkę. Strasznie gorąco.
Another day and another slay morning. Plan na dzisiaj. Skupiam się na swoich celach, takich miesięcznych, czyli dużo czasu na social media chcę poświęcić. Chcę wstawić TikToka z wczorajszego pieczenia, na którego Was zapraszam. W opisie podałam nazwę. Ogólnie ciasto wyszło po prostu... Pomieszałam parę przepisów, które znałam. Tylko ulepszyłam je o tyle, że dodałam sok z limonki i przypaliłam masło. Jest teraz taki po prostu pyszny posmak tego masełka. Mam z nektarynką. No, bardzo fajny, bardzo. Teraz lecę myć włosy, chyba nałożę odżywkę, żeby mieć taką, wiecie, full, fajną pielęgnację. Dzisiaj jest słonko, to pewnie wyjdę się popalać jeszcze. Chcę też zaplanować feed na Instagrama, bo udało mi się zrobić fajne fotki wczoraj. A wieczorem, ale to dopiero około jakiejś 23, przychodzi mnie przyjaciółka na noc, po prostu z pracy. Dlatego tak późno i będę próbować nowy przepis makaronowy.
Ale zakończenie.